Dzień dobry, dobry wieczór, kochani. Witam Was serdecznie na naszym kanale, na moim kanale, na naszym kanale. I zapraszam na kartę dnia na piątek, dziewiątego lipca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Słuchajcie, kochani, piątek, czyli weekendu początek. Zobaczymy, co wylosowałam, jak to będzie wyglądało, ale miejmy nadzieję, że wszystko będzie dobrze. Zaczynamy. Oby szybko. Kochani, znaczy szybko w sensie takim, żebyście nie musieli tutaj długo tego odsłuchiwać. Mamy sprawiedliwość i mamy na księżyc i z powrotem. Ale to na księżyc i z powrotem to ja Wam przeczytam z książeczki, dlatego że ja mniej więcej wiem, o czym ta karta mówi, ale ta książeczka fajnie tak opisuje niektóre obrazy. Kochani, mamy sprawiedliwość. Sprawiedliwość jest surowa. Ona trzyma miecz, ona trzyma wagę. Waga będzie tutaj mówiła o tym, że trzeba coś ocenić, tak? I rozważyć, zważyć i znaleźć jakąś równowagę być może, nie? A ten miecz będzie mówił, że w każdej chwili mogę Ci odciąć łeb, jeżeli będziesz mnie po prostu próbował oszukać, okłamać, czy też yy, wydasz nie taki osąd, jaki powinieneś. No i miecz też jest tym osądem, nie? Miecz też jest tym osądem. Sprawiedliwość bywa ślepa. Na tej karcie ona nie jest ślepa, ona patrzy gdzieś w dół, patrzy na tych winnych. Ja tak opisuję tylko tą kartę. Kochani, tak ją widzę. Ona tutaj też tą suknią swoją jakby zasłaniała część budynku, ale część budynku odsłania. Czyli popatrz na fakty, mówi. Popatrz na fakty, przyjrzyj się faktom. Zobacz, jaka jest rzeczywistość. Kochani, karta może nam mówić o... Przejdźmy teraz do ziemskich spraw. Karta może mówić nam o sprawiedliwym osądzie. Może mówić nam o podjęciu decyzji na podstawie faktów, na podstawie skrupulatnie oszacowanych danych, opinii i jakiejś takiej niepodważalnej ocenie. Kochani, może mówić również o urzędach, o prawie, o prawnikach, o sędziach, prokuratorach, o, o tym, że niektórzy z Was jutro będą na przykład spotykali się na salach sądowych, o tym, że będziecie spotykali się z jakimś urzędem, który będzie, który jest od tego, żeby sprawować kontrolę. N I K, nie wiem, Państwowa Inspekcja Pracy, kontrola z Urzędu Skarbowego, wiecie, takie klimaty, nie?
To może być też zetknięcie się z kimś, kto sprawuje właśnie, kto egzekwuje prawo, tak, kto egzekwuje prawo. Czyli to niekoniecznie musi być urzędnik, to może być policjant na przykład. Kochani, jeśli chodzi o takie ogólne rzeczy, ogólne takie y, historie, może ta karta jutro Wam pokazać, że będziecie chcieli zrobić sobie jakiś porządek w życiu, uporządkować swoje sprawy, tym bardziej jakieś urzędowe i takie prawne, dokonać jakiegoś bilansu, podsumować sobie, podsumować sobie pewne rzeczy, pewne swoje własne posunięcia. I karta też jakby nawołuje do tego, żeby wykorzystać bardzo mocno jutro tą racjonalną część umysłu, która, która może Wam pomóc w ocenieniu, prawdziwym ocenieniu danej sytuacji, w której się znajdujecie. To jest dobra karta też na to, żeby z nią pomedytować, dążąc do jakiejś równowagi, do jakiejś stabilizacji. Karta też nawołuje do tego, żeby przyjrzeć się sytuacji, zanim cokolwiek zdecydujecie, zanim wydacie jakikolwiek osąd, jakąś opinię, ocenę. Karta też może mówić o tym, że niektórzy z Was jutro znajdą właściwe rozwiązanie na swoje problemy, na swoje jakieś tam trudności. Jeśli, jeśli chodzi o uczucia, karta mówi o stabilnym związku. O, może mówić o rozwodach, ale równie dobrze może mówić o zawarciu na przykład ślubu, związku małżeńskiego. Kochani, jeśli chodzi o pracę, karta może właśnie pokazać tutaj takie sytuacje, gdzie trzeba będzie iść na kompromis, trzeba będzie wziąć na siebie odpowiedzialność za, za część jakichś zadań, trzeba będzie tutaj też przyjrzeć się odpowiednio sytuacji i, i odpowiednio ją w jakiś sposób ocenić. To chyba by było wszystko na temat karty, karty mm, sprawiedliwości. Tak, takie, tak myślę. Więc jutro, kochani, mądrze decydujemy. O tak. No i teraz mamy kartę na księżyc i z powrotem. I ja Wam przeczytam tutaj z mądrej książeczki. Oczywiście numerek ma pięćdziesiąt jeden, bo oni tutaj bardzo fajnie, bardzo fajnie te karty o, opisują. Ja nie będę Wam zasłaniać. Pragnienie, życzenia, tęsknoty. Spójrz na tę kobietę siedzącą na huśtawce w kształcie księżyca. Wpatruje się tęsknie w dal, jakby chciała być gdzieś indziej. Chociaż jej spódnica jest zrobiona z piór, pozostaje w pozycji siedzącej i nie odlatuje. Ta karta mówi o silnych pragnieniach. Czasami pragniemy tego, czego nie mamy. Zamiast podejmować działania, pozostajemy bierni i pozwalamy, by nasze marzenia pozostały nieznane. Niech potężna magia księżyca ujawni wszelkie nieprzewidywalne pragnienia. Kochani, widzicie, zamiast pozostawać biernym, trzeba działać.
I nie pozwólmy jutro na, na to, żeby nasze marzenia y, pozostały nieznane, tak jak było tutaj w tej książeczce. Czyli mówmy o nich, rozważajmy je, yy, przyglądajmy się. Może zróbmy sobie taki dzień rozrachunku z tymi marzeniami, które mamy. Czy one są realne? Czy one są y, możliwe do realizacji? Dziś, jutro, czy za tydzień, czy za rok. Y, wyrażajmy swoje życzenia w jakiś taki jasny i otwarty sposób. Y, nie, nie bójmy się też opinii innych, tym bardziej, że tutaj mamy tą kartę sprawiedliwości. Nie bójmy się opinii innych, bo każdy z nas ma różnego rodzaju marzenia, różnego rodzaju pragnienia y, i życzenia. Y, I y, jeśli trzymamy je w sobie, trzymamy je tylko i wyłącznie w sobie, to mogą one nie, nie znaleźć, y, wiecie, y, momentu realizacji, nie? A jeśli o, komuś o tym powiemy, porozmawiamy, y, damy komuś też możliwość y, jakby, y, może nie tyle ingerencji, co po prostu takiej wiedzy na ten temat, to ta osoba też może podsunąć jakieś pomysły, nie? Może, absolutnie. Aha, przy karcie y, y, sprawiedliwości, kochani, teraz sobie uświadomiłam, że karta może mówić też o podpisywaniu jakichś umów, jakichś kontraktów ważnych dla Was, nie? Więc tak mm, wtrąciłam. Karta na księżyc i z powrotem. Czasami warto lecieć na księżyc, czyli lecieć po te marzenia i wrócić potem z powrotem na ziemię, yy, bo lecąc możemy dużo przemyśleć, nie? Możemy dużo przemyśleć, zdać sobie sprawę z tego, czy te, czy te nasze pragnienia, które mamy obecnie, są tak naprawdę możliwe do realizacji, nie? Czy one są możliwe na dzień dzisiejszy, jutrzejszy? Czy mamy na tyle siły, żeby zacząć je realizować? Czy lepiej jeszcze po prostu się z nimi wstrzymać? I czasami, tak jak mówię, warto jest ym, powiedzieć komuś o swoich marzeniach, komuś bliskiemu, komuś, kto jest otwarty dla Was, kto jest, ym, kto jest ym, bliski Waszemu sercu i ym, przyjaciółce, przyjacielowi, y, mężowi, żonie, kumplowi najlepszemu, partnerowi, partnerce, babci, mamie. Bo czasami naprawdę jest warto komuś powiedzieć coś, że mam takie marzenie, wiesz, no, a ktoś ci powie, no ale wiem, że ono jest niemożliwe. No bo, bo to, bo tamto, bo sramto, nie? Bo z reguły jest tak, że my sobie zawsze stawiamy jakieś opory. A ta osoba powie, ale słuchaj, ale słuchaj, marzenia się spełnia, one się same nie spełniają, marzenia się spełnia. I może podsunie Wam jakąś możliwość realizacji. Kto wie.
Kochani, życzę Wam wspaniałego piąteczku. Niech tu się obędzie, wiecie, bez sporów, oporów, bez jakichś wyroków negatywnych i spraw prawnych, sądowych. Niech raczej ta sprawiedliwość pokaże Wam właśnie tą swoją sympatyczniejszą twarz. Nie? Sympatyczniejszą. Nikt nie lubi spraw urzędowych. Nikt. Nikt. Ani opinii. Też nikt nie lubi. Ale czasem trzeba zasięgnąć opinii innych. Chociażby w kwestii marzeń. Kochani, życzę Wam wszystkiego dobrego. Do zobaczenia. Pa, pa.